Jak policzyć otwory, które musimy zrobić w płytkach, by zamontować na przykład toaletę czy przycisk do tej toalety? Są fachowcy, którzy wyceniają taką łazienkę po kolei, czyli cena za otwór, cena za metr bieżący płytek kwadratowy, cena za cięcie pod kątem 45 stopni. Dla mnie bardzo prawidłowa wycena, bardzo rzetelna w taki sposób, a nie jakieś tam wycenianie od metra, metra kwadratowego po podłodze. Ale taki przykład jak tutaj widzicie. Otwór na toaletę, jeden otwór niby, a może dwa, a może cztery otwory. Jak fachowcy to liczą? Mogą wyciąć jeden wielki, mogą wyciąć cztery mniejsze. Jak wy to liczycie? Powiedzcie mi. A może tak jak w tym przypadku, żaden to otwór tak naprawdę wycinany w płytkach, tylko po prostu obcięte płytki. Czyli w takim przypadku teoretycznie 0 zł za otwór. A są fachowcy, którzy biorą po 100 zł za otwór. Cztery otwory, 400 zł. Piszcie w komentarzach, jak wy to widzicie, jak powinno być zrobione to poprawnie. Subskrybujcie, obserwujcie kanał, jeśli ciekawią was tego typu treści. Lajkujcie film, jeśli się wam podobał. A ja od razu powiem, że to nie ja wycinałem te otwory, bo na pewno już tutaj niektórych świerzbi ręka do komentowania.